Word, Word, Word. Czołem! Witajcie w 89. odcinku podcastu Pograwędka. Nazywam się Kamil Podryban i zapraszam Was na kilkadziesiąt minut pogawędki na temat gier wideo. W dzisiejszym odcinku Halo 2. Tak, zdaję sobie sprawę z tego, że w poprzednim odcinku mówiłem, że niekoniecznie dzisiejszy odcinek będzie poświęcony kolejnej części Halo, natomiast jest jak jest. Nie udało mi się w międzyczasie nagrać te odcinka, który planowałem innego. Tutaj w dużej mierze z mojej winy. Natomiast obiecuję, że dzisiejszy odcinek nie jest na odczep się, wręcz przeciwnie, w zasadzie w momencie, kiedy nagrywałem poprzedni odcinek podcastu, to ja bardzo, bardzo, bardzo chciałem omówić właśnie grę z dzisiejszego odcinka, czyli Halo 2, dlatego pozwólcie, że przejdziemy do tego tematu. Jak wiecie z poprzedniego odcinka, Halo Combat Evolved zrobiło na mnie naprawdę duże wrażenie, dużo większe niż zrobiło wcześniej Reach, natomiast jak już wspominałem wcześniej, błędem było to, że zaczynałem poznawanie z uniwersum Halo od Reach. Myślę, że znając kolejne gry tak jak znam teraz, bym dużo bardziej docenił prequel. Natomiast no cóż, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, jedziemy dalej. Halo 2, wydane w 2004 roku, jest, można by powiedzieć, pod wieloma względami sequelem doskonałym. Natomiast nie jest to gra idealna, mimo wszystko, bo znajdę tutaj rzeczy, na które mogę nieco pomarudzić, czy trochę ponarzekać. Mimo wszystko jednak, obiektywnie patrząc, ta gra, no to jest wręcz podręcznikowy sequel, czyli mamy wszystko to, co było w pierwszej części, tylko więcej i lepiej. Tak jak Halo pierwsze spodobało mi się bardzo, cóż, Halo 2 spodobało mi się jeszcze bardziej. Przypominam, ja grałem w ten tytuł w ramach Master Chief Collection, więc jest to w zasadzie, więc tak naprawdę nie grałem w Halo 2 jak wydane w 2004 roku, tylko w wersję odświeżoną, która pojawiła się w Anniversary Edition, która pojawiła się jako Anniversary Edition i muszę przyznać, że tak jak przełączając się w jedynce pomiędzy trybem klasycznym a uwspółcześnionym, różnica była gigantyczna, tak w dwójce, wow! Naprawdę Bungie tutaj, czy 343 w zasadzie się niesamowicie postarali. W zasadzie oba zespoły się bardzo postarały, bo nawet przełączając się na ten tryb oryginalny, widząc jak Halo 2 wyglądało w 2004 roku, jeszcze na pierwszym Xboxie zresztą, no ta gra naprawdę wygląda niesamowicie. Wygląda dużo lepiej niż pierwsze Halo, gdzie pierwsze Halo wyglądało dobrze, wyglądało bardzo fajnie, jak na erę Xboxa, jak na 2001 rok. Halo 2 wygląda o wiele lepiej. I tak jak Halo Combat Evolved odświeżone w ramach Anniversary i Master Chief Collection wyglądało dużo lepiej, tak Halo 2 to jest kurczę po prostu majstersztyk. Znaczy w ogóle troszeczkę pierwsze wrażenie zakrzywia to, że Tutaj otrzymujemy takie pełnoprawne cinematyki, czego w jedynce za bardzo nie było, a przynajmniej nie na taką skalę. Tutaj mamy normalne przerywniki filmowe, które z tego co wiem zostały właśnie w Anniversary Edition nagrane zupełnie od zera i tutaj przeskok jest gigantyczny, bo tak jak grałem w jedynkę i nawet pomimo odświeżeń widać było, że to jest gra starsza, tak te odświeżenia z Anniversary Edition, zwłaszcza w cinematykach, to już robią gigantyczne wrażenie. Tam grafika jest fenomenalna, to nawet jak na standardy 2025 roku te przerywniki filmowe wyglądają pięknie i jest się naprawdę czym zachwycać. Sama gra zresztą odświeżona jest również rewelacyjnie i wygląda absolutnie pięknie. Do tego stopnia, że pierwsze kilkanaście może minut z grą po prostu przyglądałem się teksturom, postaciom i przełączałem się między jednym a drugim trybem, żeby porównać, jak gigantyczny jest to skok jakościowy. Więc tutaj możemy z góry skreślić to, że Halo 2, nie pozostawia żadnych wątpliwości, wygląda prześlicznie. I okej, dobra, to może nie jest poziom ten sam, co gier wydanych w 2025 roku, ale gdyby ta gra została wydana w 2025 roku, to nawet niespecjalnie byłoby się czego wstydzić. Więc tutaj już na sam początek gigantyczny plus. Co można było nieco przewidzieć z okładki, czego się w sumie nie spodziewałem, a wychodzi bardzo szybciutko w gameplayu. Mamy tutaj również nowości, czyli na przykład chociażby to, że nasz Master Chief może władać dwoma egzemplarzami niektórych broni jednocześnie. Co jest moim zdaniem po prostu absolutnie genialne. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, to nie chodzi o to, że to całkowicie jakoś zmienia grę, ale po prostu ten cały fun factor, ten cool factor jest jeszcze bardziej podbity w górę. W ten sposób mamy Master Chiefa, który nie tylko jest kozakiem i wymiata, to jeszcze mamy Master Chiefa, który jest kozakiem, wymiata i ma gigantyczną siłę ognia we własnych rękach. I tutaj też dochodzi pewne zróżnicowanie. Mamy nowy sprzęt, nowe bronie dostępne, których w pierwszej części nie było. Między innymi widoczne na okładce gry pistolety maszynowe. No i właśnie jest jeden z tych rodzajów broni, które Master Chief może używać w dwóch rękach. Tak samo może używać tych plazmaganów Covenantu, może używać blasterów, tych, z którymi głównie biegają granty. Więc i co ciekawe, można używać jednej broni takiej, drugiej takiej, więc tak jak wspomniałem przy pierwszej części, o ile broń plazmowa i energetyczna dużo lepiej wykańcza tarcze przeciwników, a kinetyczna dużo lepiej po prostu pozbawia ich życia po zniszczeniu tarcz, no to teraz nic nie stoi na przeszkodzie, żeby biegać w jednej ręce z plazmowym pistoletem, w drugiej z karabinem, z pistoletem maszynowym i po prostu najpierw jedną ręką zdjąć przeciwnikowi tarczę, a drugą pozbawić go życia. I sprawdza się to fenomenalnie. Natomiast są też pozostałe bronie, które też przeszły sporo zmian. Jest strzelba, która była moją ulubioną grą w pierwszej części chyba, która była bodajże ulubioną moją bronią w pierwszej części i ona wydaje mi się, że ma teraz mniej nabojów i też ma trochę mniejszy zasięg rażenia, co niekoniecznie przypadło mi do gustu. Powraca snajperka, zmienia się karabin szturmowy, bo tak jak w Halo pierwszym on miał 60 nabojów w magazynku, ale w sumie nie miał dużego zasięgu, nie był zbyt celny, więc de facto działał bardziej jak pistolet maszynowy. Tak skoro tutaj mamy pistolety maszynowe, to jest dostępny dla nas inny rodzaj karabinu, tego szturmowego, który ma mniej nabojów, ale jest celniejszy, skuteczniejszy na dystansach, więc ogółem no, urozmaicenia jest sporo. Pojawiają się też nowe bronie dla Covenant. Tutaj niestety szczegółów tak mocno nie pamiętam, bo te nazwy ciągle mi uciekają. Głównie w głowie mam tylko Plasma, Pistol i Needler. Reszta mi cały czas gdzieś ucieka. No ale to nie jest najistotniejsze. Generalnie zmian jest sporo pod tym względem. Zmieniły się na przykład takie rzeczy jak tak jak w jedynce można było oczywiście jeździć pojazdami i walczyć z pojazdami przeciwników. Tak, jeżeli wypadliśmy z naszego pojazdu i nie mieliśmy żadnego pod ręką, to generalnie byliśmy skazani albo na wyrzutnię rakiet, albo porażkę. Tutaj jest jeszcze opcja trzecia. Możemy podbiec do pojazdu przeciwnika. Master Chief może na niego wskoczyć i zatłuc gołymi pięściami przeciwnika tak naprawdę. Przynajmniej w większości przypadków. Wydaje mi się, że chyba w jakimś przypadku większego pojazdu on wrzuca granat do środka, ale tu mogło mi się coś pomylić z inną częścią. Kolejna gigantyczna zmiana względem pierwszej części jest taka, że Halo 2, mam wrażenie, kładzie o wiele większy nacisk na fabułę. Postaram się unikać dużych spoilerów tutaj, natomiast no, bez absolutnie żadnych spoilerów to chyba się o tym opowiedzieć nie da. Przede wszystkim Halo 2 zaczyna się kilka miesięcy po pierwszym Halo i tutaj właśnie Master Chief otrzymuje nagrodę, medal za to, co zrobił w pierwszej części, czyli za zniszczenie Halo i uratowanie w sumie życia na całym wszechświecie. I w tym momencie Ziemię atakuje The Covenant, czyli Przymierze, czyli właśnie kosmici. I no, tu zaczyna się praktycznie jazda bez trzymanki od samego początku. Musimy najpierw obronić naszą bazę, potem walczymy trochę na Ziemi, po czym ruszamy za kosmitami w kosmos. Ale tu jest taka różnica, że połowa kampanii tak naprawdę nie jest wcale z perspektywy Master Chiefa, ponieważ jest tutaj druga grywalna postać, jest nią Thel Vadam, czyli Arbiter, czyli jest to The Elite, czyli elitka World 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 z pierwszego Halo. Jeżeli dobrze pamiętam, on był na czele tej floty The Covenant, która z którą walczyliśmy właśnie w pierwszej części. I on w ramach jakby kary za swoją porażkę, że nas nie powstrzymał, że Halo zostało zniszczone, dostaje rolę arbitra, czyli takiego jakby wysłannika The Covenant, który musi wykonywać jakieś tajne, trudne zadania tak długo, aż nie zginie. Czyli to jest taki niby awans, ale w sumie z wyrokiem śmierci, jeżeli ja to dobrze rozumiem. I tu zaczynają się trochę schody, ponieważ okej, fabuła i historia są dużo bardziej rozbudowane w Halo 2 niż w pierwszej części. Przede wszystkim nasi przeciwnicy, którzy przez pół gry są naszymi sojusznikami, czyli The Covenant, są dużo bardziej rozbudowani, bo tak naprawdę w pierwszej części nie widzieliśmy o nich zbyt wiele. Widzieliśmy tyle, że to są kosmici, widzieliśmy tyle, że oni walczą z ludźmi od 2 czy 3 dekad i generalnie ludzkość zostaje w ciry. No i w zasadzie poza tym nie mieliśmy jakoś zastraszająco wielu informacji. Nawet nie pamiętam, czy w pierwszej części w ogóle te jednostki, z którymi walczymy, były nazywane, bo te podstawowe na dole, te najmniejsze, co nazwałem minionkami, to są granty, te z tarczami to są jackale, no i ci z tarczami tymi energetycznymi to są elite. No i to były główne trzy rodzaje przeciwników, z którymi walczyliśmy w pierwszym Halo, no i byli jeszcze hunterzy, czyli łowcy, ci wielce opancerzeni. Nie wiem, czy ktoś jeszcze dochodzi, więc generalnie cztery warianty przeciwników, oni tam mieli jakieś tam swoje podwarianty, ale mniejsza z tym. Tutaj dochodzi jeszcze jedna frakcja, Brutes, czyli takie trochę, nie wiem, przypominające goryle jakby kosmici. No i właśnie na nich też duża część fabuły się skupia, bo tutaj bardzo dużo informacji dostajemy o The Covenant. Ogólnie okazuje się, że oni są bardzo religijni i w zasadzie to jest religia, która czci te Halo i The Covenant tak naprawdę dąży do tego, żeby je odpalić, bo oni widzą w tym swoje zbawienie, czy coś w ten deseń. To jest bardzo dziwne i chaotyczne. Dochodzi do tego, że w grze poznajemy trochę polityki wewnętrznej The Covenant, co moim zdaniem, nie wiem, dla mnie było bardziej chaotyczne i mieszało mi w głowie, niż mi to jakoś dawało duży obraz, bo są jacyś tam Prophets, którzy mieli te swoje takie śmieszne imiona typu Regret, czy Truth, czy coś tam. No i mamy właśnie zagrywki między nimi i w samej grze dochodzi potem do jakiegoś rozłamu i do wojny domowej w obrębie The Covenant, gdzie część ras stanęła po jednej stronie, część po drugiej. Będąc Master Chiefem walczymy przeciwko The Covenant, będąc arbitrem na początku walczymy z takimi wewnętrznymi wrogimi frakcjami The Covenant, potem natomiast my stajemy po jednej stronie z tej wojny domowej i dalej walczymy z The Covenant. To jest swoją drogą też ciekawe, bo jakby otrzymując w swoje ręce do kontroli postać z przymierza, czyli tego arbitra, byłem pewny, że prędzej czy później będziemy walczyć z ludźmi, natomiast do tego nie dochodzi, nie walczymy z ludźmi ani razu jako arbiter. W zasadzie walczymy cały czas też tylko z Covenantem, ewentualnie z The Flood, które tutaj również powraca. Trochę mi też brakowało tego, że w pierwszym Halo, kiedy pojawił się Flood, to gra miała taki bardziej klimat trochę horrorowy.
Tu tego tak bardzo nie odczułem. Mam wrażenie, że dwójka to jest po prostu akcyjniak pełną gębą, co nie jest złe, to nie jest wada tej gry, bo Halo 2 przez większą część czasu jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Poza tym właśnie politykowaniem i tymi wątkami religijnymi i tym takim zgłębianiem tej wewnętrznej polityki The Covenant, to w zasadzie mi się bardzo ta gra podobała. To nie są jakieś duże wady, to nie jest jakiś taki duży powód do tego, żeby się czepiać. Ja w Halo 2, jak usiadłem, jak odpaliłem, to tak naprawdę skończyłem tę grę w 4 posiedzeniach, więc ona wciąga i naprawdę jest czym tutaj się zachwycać, bo tak jak wspomniałem wcześniej, jest to sequel niemal idealny, gunplay jest dużo przyjemniejszy niż w jedynce, gdzie w jedynce już był bardzo fajny, więc w dwójce gra się po prostu lepiej. Przeciwnicy, mam wrażenie, są trochę mądrzejsi, chociaż zdarzają mi się czasem jakieś głupie czkawki, czy gdzieś ktoś się zablokuje albo wskoczy prosto pod nasz granat, mimo że próbował go uniknąć. Mimo wszystko jednak gra jest dużo przyjemniejsza. Nadal dziwnie się steruje pojazdami. Ja mając na koncie teraz 4 albo 5 gier Halo, w które grałem, nadal uważam, że sterowanie pojazdami w tej grze kuleje i nie jest dobre. Ono jest może, nie wiem, spójne pomiędzy wszystkimi częściami, da się je opanować, ale no jest na tyle inne od tego, co znam z innych gier, że ciężko mi się gra. Cały czas przy pojazdach jest to, że nie sterujemy lewym analogiem, jeśli chodzi o skręcanie lewo-prawo, tylko musimy obrócić kamerę w odpowiednim kierunku. Pojazdy latające też latają dziwnie. Te Banshee, z którymi latamy, mam wrażenie, że częściej po prostu liczyłem na to, że coś mi się uda, niż wiedziałem, co robię, ale to może też po prostu problem jest z moimi umiejętnościami tutaj, a nie z samą grą. W każdym razie pojazdy dla mnie są dosyć specyficzne i dziwne. Cześć, tu Kamil i witajcie w części poświęconej komentarzom i nie tylko. Na początek mam dla Was komentarze. Jeden z YouTube'a napisany przez Czesionio, który to napisał: ja jakoś nigdy nie potrafiłem przekonać się do Halo, pewnie dlatego, że jak byłem młody i głupi, to hejtowałem Xboxa. Cieszę się, że mogłem ponownie usłyszeć twój głos. Jak zwykle umiliłeś mi spacer z psem, tylko nie tykaj serialu, błagam. No właśnie, kurczę, ten serial mnie nieziemsko kusi z jakiegoś powodu, nie wiem czemu. Na razie odwlekam obejrzenie serialu, natomiast cóż, co do Halo, może jednak się jeszcze przekonasz, z tego co wiem masz Xboxa, szansa zawsze pozostaje, a płytę mogę ci pożyczyć. No i drugim komentarzem jest na Spotify powrót Michała Stylera, czyli Stilo z podcastu Ciężkie Majki, który napisał: aleś mi ochoty na Halo zrobił, sesja prawie zaliczona, więc będzie ściągany z Game Passa. No i to jest prawidłowe podejście. Jak mamy dobre gry, jak mamy możliwość, to po prostu w nie grajmy. Swoją drogą, jeżeli zauważyliście, że w tym odcinku mój głos brzmi nieco inaczej, to cóż, z powodu lekkiego nadwyrężenia głosu plus alergii, no będę teraz przez najbliższe kilka dni, może tygodni brzmiał nieco inaczej i trochę bardziej zachrypnięty. No nic z tym niestety zrobić się nie da. Przypominam, podcast Pograwędka znajdziecie na Facebooku, Twitterze, Bluesky'u, Mastodonie i YouTubie oraz PeerTubie.
Więc to są miejsca, w których możecie zaobserwować podcast, możecie lajkować, komentować najnowsze wpisy i informacje o nowych odcinkach. Tam także możecie zostawiać komentarze. Jeżeli chcecie, żeby wasz komentarz trafił do odcinka, został przeze mnie odczytany i żeby na niego odpowiedział, no to polecam jednak ten komentarz dać na Spotify bądź na YouTubie, bo z tych aplikacji przynajmniej dostaję informację o tym, że jakiś komentarz został dodany. Przy okazji przypominam, że posiadam również profil na buycoffee.to/pograwędka, gdzie możecie postawić mi kawę, tak na zachętę po prostu, żeby móc, nie wiem, w jakikolwiek sposób mnie zmotywować albo wyrazić swoją wdzięczność, ale równie dobrze możecie po prostu napisać komentarz miły jakiś z podziękowaniem, to by też wystarczy. Przy okazji chciałbym poinformować, że w tym temacie otrzymałem wsparcie od jednego ze słuchaczy, od Matowskiego, którego zresztą mogliście już kiedyś w odcinku słyszeć, który sprezentował mi The Alters, więc w niedługim czasie, jak tylko znajdę czas, żeby się do tego dobrać i wygrzebać z zaległości, to The Alters wezmę na pewno na tapet i pojawi się w przyszłości w odcinku. A jeżeli już jesteśmy przy tym, co będzie w przyszłości, albo co powinno być w przyszłości, albo tak trochę zbaczając z tematu, co polecę, to jest nowość, tego wcześniej nigdy nie robiłem na podcaście, to nie jest związane z grami wideo, ale po prostu muszę to powiedzieć na głos. Jeżeli macie Netflixa, jeżeli lubicie filmy animowane, polecam Wam gorąco K-pop Demon Hunters, który znalazł się na Netflixie. Film jest dostępny w polskim dubbingu, film jest dostępny z angielskim dubbingiem. Brzmi absurdalnie, bo jest to historia o piosenkarkach k-popowych, które walczą z demonami, a demony postanawiają przeciwko nim wystawić swój własny k-popowy boys band. Brzmi absurdalnie, ale uwierzcie mi, film jest świetny, fabuła jest bardzo przyjemna, postacie są ciekawe i wciągające, natomiast przede wszystkim film jest niesamowicie zabawny i ma niesamowitą ścieżkę dźwiękową i dzisiejszy odcinek zresztą nagrywam słuchając ścieżki dźwiękowej z K-pop Demon Hunters, więc polecam. Ale teraz wróćmy już do odcinka, co? Tak jak w przypadku pierwszej części, w Halo 2 nie ruszałem zupełnie trybów sieciowych. Nie wiem, czy one jeszcze są nawet aktywne, bo nie sprawdzałem. Wiem natomiast, że ja nie zamierzam wchodzić w multika, który jest aktywny od 20 lat, bo to się po prostu człowiek prosi o cięgi. Ja wchodząc we współczesne gry sieciowe, które krótko są na rynku, jak zaczynam grać w trybach tych multiplayerowych, to więcej czasu dostaję pęcki od przeciwników niż jestem na szczycie tabeli, a co dopiero trafiając do gry, gdzie od 20 lat ludzie notorycznie codziennie prawie grają i poświęcają długie godziny na doskonalenie swoich umiejętności. No tutaj szans zupełnie bym nie miał, więc w to nawet nie wchodzę. Natomiast wiem, że w momencie swojej premiery ten multiplayer w Halo 2 był może nie rewolucyjny, ale był pod wieloma względami wyjątkowy. Wydaje mi się, że matchmaking, który został wprowadzony w tej części na długie lata, ustanowił pewien standard w grze sieciowej, zwłaszcza na Xboxie.
Że po raz pierwszy można było tutaj tworzyć właśnie swoje drużyny i były jakieś mecze rankingowe, więc tak jak pierwsze Halo pod wieloma względami ustawiło pewne standardy, tak i dwójka do pewnego stopnia to rozwinęła, więc jest tutaj faktycznie czym się zachwycić. Co mogę też powiedzieć pozytywnego o Halo 2? Mam wrażenie, że postacie, które w grze występują, są dużo lepiej i głębiej napisane niż w pierwszej części. Dotyczy to się samego Master Chiefa, chociaż on nadal jest chyba najmniej rozwiniętą postacią. On, owszem, tu już mam zdecydowanie wrażenie, że mówi dużo więcej niż w pierwszej części. Nawet czasami zdarza mu się być troszkę zabawnym, chociaż w taki specyficzny sposób na poważnie. Cortana jest dużo bardziej wygadana i wydaje mi się, że Cortana jest teraz w tej części zdecydowanie najfajniejszą postacią. Tutaj dostajemy też jako swoją towarzyszkę, może fabularnie bardziej niż w gameplayu, Mirandę Keyes, która jest, co możecie po nazwisku samemu odgadnąć, córką kapitana Keyesa z pierwszej części. No i powraca sierżant Johnson, jeśli dobrze pamiętam, który pojawił się w pierwszej części. I właśnie tutaj mam kilka takich problemów z Halo 2. Znaczy to jest takie bardziej czepianie się niż problemy, bo kiedy kończyliśmy Halo pierwsze zniszczeniem tego, cóż, Halo, no to wyglądało na to, że Cortana i Master Chief są jedynymi postaciami, które przeżyły te wydarzenia. No ale tu się okazuje, że ten sierżant Johnson przeżył, mimo że on był na powierzchni Halo i nie powinien był przeżyć, bo na pewno z Master Chiefem i Cortaną nie uciekł. No ale tutaj jest. Nawet na początku gry twórcy puszczają takie oczko trochę do gracza, chociaż moim zdaniem nie wiem, czy to jest puszczenie oczka, czy po prostu próba wykpienia się tanim kosztem, bo ktoś pyta bezpośrednio Johnsona, w jaki sposób on przetrwał, a on mówi that's classified. I to jest wszystko, co mówią o tym w grze. No więc jego przeżycie jest niezbyt jasne. I podobnie zresztą Arbiter, skoro on dowodził tymi armiami, które były tam przy tym Halo, no to w takim razie dlaczego on przeżył, jak on przeżył, skąd się tu wziął, co się stało? No, jeżeli on tam był, no to powinien był zginąć. No ale tak jak mówię, to jest bardziej takie czepianie się. W sumie gra nie musi być jakoś super konsekwentna, żeby była fajna. Wiem, może to jest trochę kontrowersyjne stwierdzenie, natomiast jestem w stanie przełknąć pewne nieścisłości, jeżeli faktycznie całokształt gry jest przyjemny i uważam, że w Halo 2 akurat to Bungie się bardzo udało. Natomiast co zasługuje na ogromny, nie wiem, nie chcę powiedzieć brzydko, w każdym razie na pewno nie pochwałę, wręcz przeciwieństwo, należałoby Bungie kazać klęczeć na grochu za to zakończenie drugiej części.
Słuchajcie, rzadko jest tak, że zakończenie jakiejś gry mnie denerwuje. Rzadko jest tak, że no, może nie rzadko, często mnie zawodzi, ale denerwuje właśnie dosyć rzadko. Tutaj jednak się udało, zakończenie tej gry mnie bardzo zdenerwowało, ponieważ ostatnie dwa poziomy w grze, które, cóż, gramy, są zbudowane fantastycznie i one prowadzą bardzo wyraźnie do jakiegoś punktu kulminacyjnego. I ja po prostu te ostatnie kilka godzin gry siedziałem na krawędzi fotela, po prostu nachylony nad padem, skupiony, wiecie, jak to mówią, locked in i cisnąłem przeciwników do przodu. Ja się starałem przejść do przodu i ukończyć tę grę, czekając właśnie na epicki finał. Okej, narzekałem w jedynce na ucieczkę tym Warthogiem, że było ciężko, dużo się wypadało i Warthog się przewracał i powtarzałem to wielokrotnie, ale no mimo wszystko to zakończenie było dosyć epickie. Tutaj jest tak, że w pewnym momencie odpala się cutscenka, która przedstawia, jak Master Chief ląduje na statku, który zmierza w pewnym kierunku, żeby wykonać pewną rzecz. Tutaj staram się unikać spoilerów. I wygląda na to, że dostajemy właśnie kontrolę nad Master Chiefem przed ostatnią finałową misją, tym właśnie epickim zwieńczeniem całej historii drugiej części. Master Chief nawet ma szansę rzucić kozackim one-linerem, kiedy zapytany, co on robi na statku kosmitów, mówi: Sir, finishing the fight. I to jest koniec gry. Wygląda na to, że nas prowadzi do ostatniej misji, w której faktycznie będziemy kończyć tę walkę. I koniec. To jest koniec gry. W tym momencie się urywa, pojawiają się napisy, potem jest jeszcze scenka po napisach, gdzie Cortana rozmawia z Gravemindem. Gravemind to jest taki twór flodowy, który go kontroluje. Okazuje się, że Flood to nie są bezmyślne zombie, tylko za nimi stoi jakaś masa, jakaś jednostka, która kontroluje całą tą rasą The Flood. No i oni się tam trochę przykomarzają. I koniec gry. Oj, byłem zawiedziony. Na początku w ogóle... Nie, w zasadzie nie, na początku nie byłem zawiedziony. Na początku byłem pewny, że gra mi się skraszowała do pulpitu, bo wyrzuciło mi po prostu do menu Master Chief Collection. Więc wszedłem w kampanię, odnalazłem ostatnią misję, kliknąłem start i byłem zszokowany, że mnie cofnęło do etapu, który byłem pewny był poprzednią misją, a nie tą finałową, która powinna być. Więc sięgnąłem po telefon, szybki Google i okazuje się, że faktycznie Halo 2 kończy się takim chamskim cliffhangerem, bez wyjaśnienia, bez rozstrzygnięcia. Czekajcie teraz na część trzecią. I teraz tak. Część trzecia wyszła W 2007 roku, czyli 3 lata po premierze Halo 2. Ja, mając Master Chief Collection, odpaliłem Halo 3 natychmiast po ukończeniu Halo 2 i ja i tak byłem wściekły na to, jak się Halo 2 zakończyło. To teraz potrafię sobie tylko wyobrazić, jak wściekli musieli być gracze, którzy w 2004 roku ukończyli niesamowite Halo 2 i zostawiono ich na lodzie, żeby czekali 3 lata na zwieńczenie tej historii. No, ja byłbym wściekły. Ja byłem wściekły teraz, to te 20 lat temu bym po prostu się zagotował. Dlaczego tak Bungie postanowiło zrobić, nie mam zielonego pojęcia. Teraz jeszcze przejdę do części, gdzie oczywiście w poprzednim odcinku o tym zapomniałem, ja już kiedyś o tym wspominałem, że mi się zdarza zapominać. Z jakiegoś powodu, kiedy nagrywam podcast, zapominam poruszać temat ścieżki dźwiękowej. Halo pierwsze ma świetną ścieżkę dźwiękową. Wprawdzie mam lekkie zastrzeżenia ogólnie do soundtracków z wszystkich Halo, które jak dotąd grałem, ale myślę, że to też specyfika gatunku. Ogółem większość muzyki z tych gier jest fenomenalna, jest epicka, jest świetna i wpada w ucho i rozgrzewa serca i zagrzewa do walki. Natomiast są pojedyncze utwory, które są trochę nijakie. Przede wszystkim natomiast, nie wiem, może to kwestia tego, że to są właśnie starsze gry, brakuje mi takiego trochę dynamicznego przejścia między tym, co się dzieje na ekranie, a soundtrackiem, bo czasami mamy tak, że soundtrack zaczyna spowalniać i już dzieją się trochę spokojniejsze momenty muzycznie, mimo tego, że na ekranie cały czas mamy jatkę, albo odwrotnie, na ekranie jest dosyć spokojnie, a tu właśnie dochodzi do jakiegoś crescendo w utworze. No i też nie wszystkie utwory tak jakoś mocno klimatem pasują. O ile w Halo Reach rozumiem, że na przykład misje, które były bogate w akcje, ale miały taki spokojny, a wręcz melancholijny soundtrack, no to było specjalnie dla zbudowania klimatu. Tutaj nie miałem takiego wrażenia i tutaj po prostu miejscami byłem trochę zdziwiony. Natomiast tak jak Halo pierwsze miało fenomenalny motyw główny przede wszystkim, tak Halo 2 robi coś z jednej strony banalnego, z drugiej strony sprawiło to, że ten motyw główny był dla mnie dużo lepszy, czyli do motywu głównego z Halo dodało gitarę elektryczną. I sam ten jeden dodatek sprawia, że motyw główny z Halo 2 jest boski. Więc dodając do poprzedniego odcinka, ścieżka dźwiękowa w Halo jest wspaniała i jest wiele świetnych utworów. Dwójka kontynuuje tę tradycję i nadal ma fantastyczną ścieżkę dźwiękową. Ogólnie też na plus dwójki muszę zaliczyć to, że to nie jest tak, że to jest gra lekka, to nie jest gra komediowa, natomiast znalazłem tutaj dużo więcej elementów humorystycznych w porównaniu do pierwszej części. Jakiś tutaj nasi NPC, którzy nam towarzyszą większą część gry, są kurczę, świetni, <laughs> potrafią rzucić fajnym tekstem, potrafią się zachować śmiesznie. Jeżeli jadą z nami na przykład jakimś pojazdem i nie wiem, wyskoczymy na jakiejś hopce wysoko w górę, to będą woohoo krzyczeć z radości. Jeżeli uda nam się zniszczyć jakiś pojazd przeciwnika, to będą się też cieszyć, będą komentować, jeżeli popełnimy jakieś błędy. Jeżeli pokonają przeciwników, to zdarza się, że stają nad nimi i wpakowują im dodatkowe pół magazynka w truchła i krzyczą teksty w stylu eat this. Czasami też są oskryptowane jakieś dialogi, które po prostu potrafiły wywołać nawet uśmiech, więc pod tym względem też Halo 2 świetnie sobie radzi. Myślę, że dużo lepiej niż Halo 1. Tak jak wspomniałem, pod większością względów Halo 2 jest dużo lepsze od Halo 1, co po prostu znaczy, że Halo 2 jest fantastyczne. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. To by było tyle, jeśli chodzi o Halo 2. Znowu nie obiecuję, że kolejny odcinek to będzie Halo 3, które mam już za sobą. Zresztą kończę już Halo ODST. Postaram się, by kolejny odcinek nie był skupiony na Halo. Może uda mi się ograć coś innego, może uda mi się nagrać ten zaległy odcinek, który miałem nagrać, a mi się go nie udało. Tak czy siak dziękuję Wam wszystkim za wsparcie, za miłe komentarze, za wszelkiego rodzaju pomoc, treści, pochwały, ale także i uwagi krytyczne. No i co? Myślę, że słyszymy się za 2 tygodnie. Na razie.